Witam serdecznie. Otwieram 22. sesję Rady Miejskiej w dniu 26 lipca 2020 roku. 26 listopada, przepraszam. Witam serdecznie Wysoką Radę, witam serdecznie pana burmistrza, witam serdecznie panią Iwonkę. Stwierdzam, że na sali jest kworum, w związku z tym uchwały będą prawomocne. Wysoka Rado, będziemy przyjmować protokół z poprzedniej sesji Rady. Proszę o... Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Nie widzę, w związku z czym proszę o uruchomienie systemu głosowania. Świetnie. Dziękuję. Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie, 15 głosów za. Przechodzimy do części drugiej obrad. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zawarcia porozumienia z gminą Skórcz dotyczącego współdziałania gmin przy realizacji zadania polegającego na wyznaczaniu granic obszaru i granic aglomeracji. O omówienie projektu uchwały nie było posiedzenia komisji, w związku z czym o omówienie projektu uchwały proszę pana burmistrza.
Wysoka Rado, tak jak kilka lat temu upoważniliście mnie do podpisania wcześniejszego porozumienia, tak teraz w związku z aktualizacją aglomeracji Skórcz dla miasta i gminy Skórcz, bo jesteśmy we wspólnej aglomeracji z gminą, w związku z tym, że i gmina, i miasto odprowadza ścieki do jednej oczyszczalni, musimy jak gdyby łącznie z gminą tą aktualizację przeprowadzić i w związku z tym jest potrzebne upoważnienie burmistrza do podpisania stosownego upoważnienia. Musimy uzyskać pewne uzgodnienia, dlatego ten czas jest też dość pilny, w związku z tym też ta sesja w trybie przyspieszonym, bo do końca roku musimy ten temat załatwić. No a kolejna sesja będzie pewnie po połowie grudnia, dlatego byłoby zbyt mało czasu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby, ma jakieś pytania bądź uwagi w związku z powyższą uchwałą, to bardzo proszę. Nie widzę. Proszę o przeczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Miejskiej w Skórczu z dnia 26 listopada 2020 roku w sprawie zawarcia porozumienia z gminą Skórcz dotyczącego współdziałania gmin przy realizacji zadania polegającego na wyznaczeniu obszaru i granic aglomeracji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Proszę o uruchomienie systemu głosowania.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, 15 głosów za. Wyczerpaliśmy zawartość część drugiej posiedzenia dzisiejszej sesji. Przechodzimy do części trzeciej. Interpelacje, wnioski i zapytania. Czy ktoś z Państwa ma jakąś interpelację, wniosek lub zapytanie, to bardzo proszę. Pan burmistrz, bardzo proszę.
Korzystając z okazji, Wysoka Rado, mam do przekazania kilka informacji. Jedną myślę, że bardzo dobrą, bo Zarząd Województwa Pomorskiego odpowiedział na naszą prośbę pozytywnie i zwiększył dofinansowanie na oczyszczalnię ścieków o kolejne 820 tysięcy. Także łącznie mamy blisko 5 milionów, chyba 4 miliony 800, 900 łącznego dofinansowania. Także duży, duży prezent w listopadzie przed świętami jeszcze tak naprawdę. Zła wiadomość jest taka, że musimy niestety troszeczkę przedłużyć termin związany z odbiorami pewnie końcowymi oczyszczalni ścieków, w związku z tym, że sytuacja COVID spowodowała, że główny wykonawca nie otrzymał jeszcze wirówki, która powinna być w miesiącu październiku. Wszystkie inne prace są zakończone. W przyszłym tygodniu będziemy dokonywali odbiorów, natomiast jest problem z wirówką, na którą czekamy. Ale też myślę, że w przyszłym tygodniu będziemy już wiedzieli dokładną datę, kiedy ona będzie u nas. Poza tym rozstrzygnęło się postępowanie na remont ulicy Hallera, na ten remont chodnika, tego ostatniego odcinka, za kwotę 69 tysięcy. Były dwie oferty. Oferta droższa opiewała na kwotę 78 tysięcy. Na czyszczenie zbiornika na osiedlu leśnym przy ulicy Zielonej wpłynęła tylko jedna oferta za kwotę 25 tysięcy i akcja zima, jedna robocza godzina 500 zł, czyli spadek o 100 zł w porównaniu do pierwszego zapytania. Też niestety tylko jedna oferta. Prośmy, aby zima nie była zbyt sroga. I to myślę, że na tyle. Poza tym dostaniecie Państwo kalendarze, które nam zostały przekazane ze Związku Gmin Wierzyca na poszczególne dni roku i miesiące. Takie same kalendarze będą dostarczone w przyszłym tygodniu do sklepów. Praktycznie i na osiedlu, i przy blokach, w WKS-ach. Tutaj pozwolimy sobie, panie prezesie, zostawić w mieście i w innych sklepach w dolnej części. Za darmo dla każdego mieszkańca będzie można taki kalendarz tam przekazać. I to tyle. Dziękuję.
Za darmo znaczy nieodpłatnie. Panie burmistrzu, to może jak jesteśmy przy tej oczyszczalni, jaka jest, podsumujmy, jaka jest łączna kwota całej inwestycji?
Myślę, że 9 milionów 800 tysięcy. Teraz dokładnie nie powiem, ale około tej kwoty. Blisko 10 milionów złotych łącznie.
A całe dofinansowanie?
Dofinansowanie około 5 milionów, 4 800, 4 900, teraz nie pamiętam, nie mam tego dokładnie wyliczone w tej chwili. Natomiast my mamy poziom dofinansowania kosztów kwalifikowalnych na poziomie blisko 60%. Kosztem kwalifikowalnym nie jest VAT, ponieważ sobie go możemy odliczyć, do wartości netto mamy to przeliczone, tak? Czyli do wartości netto 60% blisko dofinansowania jest w tej chwili.
Ta wartość inwestycji jest netto, tak?
Nie, wartość inwestycji jest brutto, natomiast my mamy dofinansowanie do wartości netto, a VAT, który jest doliczony jak gdyby, tak, jest zawarty w tej kwocie, będzie przez nas odzyskany.
Tak.
Już część VAT-u wpłynęła. To, co mówiłem Państwu na komisjach, 700 tysięcy bodajże z pierwszych dwóch faktur wróciło. No i poszczególne faktury jak są, wtedy jest to odliczone i deklaracja jest do korekty do Urzędu Skarbowego wysyłana.
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania, uwagi? Nie widzę, w związku z czym zamykam sesję Rady Miejskiej. Dziękuję za uwagę.